Nazywam się Edyta Naglarska-Ryćko, jestem psychoterapeutą pracującym psychodynamicznie, ale też od kilku lat pracuję w analizie więzi prenatalnej, takiej metodzie i jako organizator szkoleń z analizy więzi prenatalnej w ramach Instytutu Analizy Prenatalnej. Chciałabym w związku z tym zaprosić Państwa na szkolenie z metody, jaką jest analiza więzi. Jest to metoda dedykowana do specjalistów, którzy zajmują się, wspierają kobiety w ciąży, ale nie tylko. Szkolenie będzie szansą do zapoznania się z tą metodą od strony teoretycznej. Będą seminaria, okazje do dyskusji, wymiany myśli, ale również część praktyczna, superwizję, przede wszystkim doświadczenie własne specjalistów w obszarze prenatalnym. Pracy terapeutycznej z pacjentami, nie tylko z kobietami w ciąży, ale również czasami dorosłymi, młodzieżą. Z różnych powodów doświadczamy poczucia niemocy, bezradności, wrażenia, że czasami jakieś problemy pacjenta wracają, nie zostają, jak to mówimy, przepracowane. Szkolenie pokazuje, jak można wzbogacić warsztat terapeutyczny, integrując obszar prenatalny w historii życia pacjenta. Również te trudności zgłaszane przez kobiety w ciąży, szukające pomocy w trakcie tego szczególnego czasu w ich życiu, nabierają innego znaczenia, kiedy patrzymy na nie przez pryzmat ich historii prenatalnej, własnych porodów, przekazów międzypokoleniowych w rodzinie. Można tak powiedzieć, że te dziewięć miesięcy ciąży to taka rewizja, której doświadcza kobieta na drodze stawania się matką. Jest to czas, kiedy mierzy się z budowaniem obrazu siebie jako matki, kiedy doświadcza czasem lęku, niepokoju, że będzie jak własna matka, bądź jej niedorówna, ale również z własnymi procesami budowania więzi z dzieckiem, przygotowania jej i dziecka do separacji, jaką jest poród. Z perspektywy własnej historii kobiety można spojrzeć na te zagadnienia, wnosząc nową jakość. Tym samym można ukierunkować pacjentki na uważność tego okresu w ich życiu, aby mogły lepiej zrozumieć własne macierzyństwo, poszerzyć ich świadomość w trakcie tego czasu ciąży.
W trakcie całościowego szkolenia mamy okazję do spojrzenia na pacjenta czy tematykę ciąży jako taką integralną część historii każdego człowieka. Szkolenie to pozwoli więc w inny sposób diagnozować problemy zgłaszane przez pacjentów, a przede wszystkim pozwoli uwzględniać ciało w procesie terapii. Nie tylko ciało pacjenta, ale również ciało terapeuty. Ucząc się, czy tak wychwytując reakcję swojego ciała, jesteśmy w stanie bardziej skupić się na nieświadomym przekazie pacjenta oraz bardziej pomóc w tym, co niewypowiedziane. Serdecznie Państwa zapraszam na to szkolenie. Więcej informacji znajduje się na stronie w w w kropka analiza prenatalna kropka p l.